Widzowie, jesteśmy właśnie przed szkołą, ponieważ mamy bardzo ważne zadanie. Niedługo piszemy niesamowicie ważny oraz przede wszystkim jeden z najtrudniejszych egzaminów w historii szkoły. Przez to, że jest tak trudny, nie ma szans, że go zdamy, więc musimy wykraść odpowiedzi. Chłopaki, cicho bądźcie, ponieważ dostałem cynk, że w szkole cały czas jest ochroniarz.
Co? Serio? To co robimy?
No wcześniej wam nie mówiłem, powiedziałem, żebyście w to nie weszli, ale...
To ja tam nie wchodzę! Dobra.
Mordo, albo zdajemy egzamin, albo go nie zdajemy. Wybierz sobie.
Zdajemy!
Zdajemy. No to wchodzimy w takim razie.
Dobra, ale jaki jest plan?
No plan jest taki, jeden z nas musi go jakoś rozproszyć i odciągnąć. Gdy on wyjdzie i zanim drzwi się zamkną, my wejdziemy do szkoły.
Dobra, i to będzie Igor.
Tak, ja jestem za, jest najmłodszy.
Dokładnie, Igor, rozpraszaj go.
Zdejmij koszulkę. O, chłopaki, on tam chodzi!
Ej, faktycznie.
Ej, ale to my nie musimy być bliżej, żeby wskoczyć szybko do szkoły?
Musimy się schować za tym murem.
Dobra, dawajcie, dawajcie, cicho, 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 cicho.
Przestań mi łapać za rękę, Ziku, sorry.
I kurde, dawaj!
Nie wierzę, że to się udało.
Weszliśmy! Jesteśmy w szkole!
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dzida, dzida, dzida!
Jak widzieliście w filmie, mamy bardzo dużo przedmiotów szkolnych T-Składu. Dostępne są oczywiście na t skład kropka p l, link jest w opisie. Jak widzicie, mamy tutaj plecaki, zeszyty.
Piórniki.
No i wiele, wiele więcej, także wchodźcie na stronkę i kupujcie.
Dokładnie, zapraszamy. Ej, ale chłopaki, nie możemy zostawić Igora. On na pewno też chce tutaj być, więc teraz my musimy rozprosić ochroniarza, tak żeby on wszedł.
Czemu?
Ale jak? Nie możemy, bo wtedy ogarnie, że jesteśmy w szkole.
Ej, chyba jest Igor, patrzcie.
Co? Igor! Trzymaj łapkę, trzymaj łapkę.
Dawaj, puszczaj go szybko.
Igor, wchodź! Gdzie, gdzie jest ochroniarz? Gdzie jest ochroniarz?
Poszedł, poszedł mi szukać
Chłopaki, dzida, dzida, dzida!
Spadamy, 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 chodźcie.
Dobrze, Igor, że jesteś, bo już cię chcieliśmy zostawić na potrzebę dobra akcji.
Ej, czekajcie, czekajcie, chłopaki. Nie wiadomo, czy jest tylko jeden ochroniarz, a dodatkowo patrzcie, jak w tej szkole jest strasznie. Byliście kiedyś w nocy w szkole sami? Ja też nie. Idź, idź.
Tu jest złoto, możemy ukraść złoto całe.
Tak, jakie ukraść? Przestań! My nie jesteśmy tutaj, żeby ukraść złoto, tylko żeby
Miłosz,
Słuchajcie,
wykraść testy.
po tobie.
skupmy się na celu, tak.
Tak.
Będę ładnie mówić.
Mamy testy do ukradzenia.
My mamy się skupić na celu.
Będę ładnie mówić.
Nie, znowu się zahipnotyzował.
Będę ładnie mówić.
Dobra, odwala nam jest. O kurde! Myślicie, że jest u pani Flis?
Klasa?
No nie wiem.
Ale to jest jakaś klasa podstawówki, stary. To jakieś małe dzieci dzieciaczki się tylko uczą chyba.
Co to jest? Czekajcie. To jest mega dziwne. Co to tutaj robi?
Ej, widzowie, ogólnie te egzaminy są tak tajne, że nie wiemy nawet w jakiej klasie będziemy je pisać, więc przez to nie wiemy, gdzie są też ukryte odpowiedzi. Macie coś?
Macie coś?
Czekaj, tutaj?
Co to?
Stary, to nie jest to.
Proszę, stary, wyjdziesz za mnie?
Myślicie, że dyplom za konkurs ortograficzny to może być to?
Nie, to na pewno nie jest to. Odłóż to, stary.
Klasa druga i trzecia.
Co, co tam masz, stary?
Stary, ja nie wiem, co to jest. Czemu dzieci w podstawówce mają takie zdjęcia?
Jack Frost?
Dobra, chłopaki, spadamy z tej sali, nie?
Idziemy dalej, no.
Nie, ochrona, ochrona, ochrona!
Chłopaki, dzida, dzida! Wbijaj, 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 dzida, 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 dzida.
Światło, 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 zgaście światło! Zgaście światło. Ej, poszedł chyba.
Muszę iść na górę.
Chłopaki, tyle było, nie? I by nas miał.
Jak dla mnie już jesteśmy lekko spaleni i musimy bardzo...
Ale słuchajcie, jesteśmy na stołówce.
Chłopaki, wraca, wraca, wraca!
To idzie.
Dobra.
Poszedł sobie.
Nie? Czekajcie, wchodź do tej sali.
O nie! Nie zamknęliśmy drzwi w sali i on
Dobra, musimy spadać.
Dobra, biegniemy, biegniemy, dobra, dobra.
tam wszedł. Gdzie mogą być te odpowiedzi, chłopaki?
Kurde, nie wiem, ale jak tutaj jesteśmy, to skorzystajmy z tego już, chłopaki.
Ej, obczajcie. Wszystkie klasy są pootwierane.
Co?
Wow. Co jest? To jest religia prowadzona, no. Tu na pewno nie będzie testów, dawajcie.
Moja ulubiona sala zawsze w szkole to była.
Sala od chemii, stary.
O nie.
Co? Nie! Ej, to jest koza! Tu się zamyka niegrzecznych uczniów.
Ej, obczajcie. Gdzie może być test, jeżeli nie tutaj?
O kurde! Jak się do tego dostać?
Ej, jakiś klucz.
Ej, chłopaki, patrz, mają nasze zeszyty.
Co?
Też zamknięte?
To też zamknięte, no.
Kurna.
Ej, czyli mają tutaj, mają tutaj czego pilnować ogólnie.
Nie da się rozszyfrować tego.
Bo to jest na klucz.
Ej, jak tam jest strasznie.
Cały czas coś.
Ale nic nie widać.
Ej, chłopaki! Patrzcie na to. Książka nauczyciela z odpowiedziami.
To jest to! To jest święty Graal, stary. O tym marzy każde dziecko.
To nie, ale to nie jest to, ale to oznacza, że nauczyciele tutaj trzymają tego typu rzeczy. Zobaczmy.
Czekaj, tu jest różowa wstążka. O kurde, coś rozwaliłem.
To są odpowiedzi do wszystkich zadań.
Ej, znalazłem ogólnie coś jeszcze.
Pokaż, pokaż.
Czy to dokładnie nie jest nasz egzamin?
Tak, to jest to, stary! To tego szukaliśmy. Ty, a może są jeszcze inne egzaminy? Co jest grane, chłopaki?
Nice.
Co?
Co coś takiego robi?
Zipek, przyszliśmy tu po...
Pod biurkiem nauczyciela.
Przyszliśmy tu po egzamin. Mamy to, co mamy. Chłopaki, spadamy stąd.
Ale to jest mega bekowe, że to on
Ej, czy my właśnie zapaliliśmy światło i nas widać przez okna?
O, o.
Chłopaki, to tymi drzwiami, tymi drzwiami.
Ewakuacja? Dobra.
Co tam jest?
Jakiś...
Ej, ja tam nie wchodzę, nie?
Ja też nie.
Dobra, kto tam wejdzie, dostaje dychę.
Ja tam wejdę. O.
Ej, chwila, jak chcesz się teraz bawić w zakłady, to mam mega porąbaną rzecz, którą możemy porobić.
Ale nie powiedziałem, że on kiedykolwiek wyjdzie. No, co?
Słuchajcie, pograjmy w chowanego. Podczas gdy szuka nas ochroniarz w szkole, my się chowamy i jeden z nas dodatkowo szuka i chowa się przed ochroniarzem.
Nie, no. To nie jest dobry pomysł.
To jest najbardziej ekstremalny chowany w historii YouTube'a.
To jest bardzo dobry pomysł. A Igor za to, że zdał się zrobić, będzie liczył.
O, dokładnie.
Nie wiem, mi się nie podoba ten pomysł, nie?
Igor, liczysz do stu! Kto da się znaleźć ochroniarzowi, daje wszystkim stówę, a kto da się znaleźć Igorowi, daje wszystkim pięć dych.
Miłosz, chowasz się ze mną?
Jak z tobą? Ja chcę wygrać to, stary, nie ma opcji.
Chłopaki, no!
Nara, nara. Dobra widzowie, gdzie w szkole najlepiej jest się ukryć? Czy jakieś szafki są otwarte? Ej, w szafce by nas na pewno nikt nie znalazł, tylko... Kurde, no zamknięte. Tutaj? Co to jest za klasa? Patrzcie. Ale jest strasznie. Powiem wam, że samemu w szkole w nocy jeszcze nie byłem nigdy. Myślicie, że schowanie się tutaj pod biurkiem to jest dobra kryjówka? Dobra, w każdym razie jedną już mamy. Poszukajmy może jeszcze jednej lepszej kryjówki i ewentualnie tutaj wrócimy.
Dobra, gdzie mogę się schować i w ogóle... Co to jest za dźwięk? Ej, czy to z tego pokoju? Czekajcie, widzowie. Co jest?
Ktoś tam siedzi?
O kurde, To ochroniarz, co jest grane? Dobra, uciekam. Słuchajcie, było mega blisko, ale zarąbiście. Teraz szukamy miejsca, gdzie mogę się schować. Czyżby tutaj? Może w tym miejscu. Wszystkie szafki są pozamykane. Tutaj mnie widać. Idziemy znaleźć jakąś salę, bo wydaje mi się, że w sali będzie najbezpieczniej. sto czternaście. Uuu. Ej, obczajcie! To jest pokój pielęgniarki. O, tu jest generalnie mega dobre miejsce. Obczajcie. Chowam się pod to tutaj łóżko i jeszcze dodatkowo zakrywam się tym. Generalnie mogę się założyć, że mnie totalnie nie widać. Jestem schowany. No i co? To zostaję tutaj. O, mam nadzieję, że ani ochroniarz, ani Igor mnie tutaj nie znajdą. Pójdę sobie w kimkę.
Dobra, rozdzieliliśmy się z chłopakami. Słyszycie to? W całej szkole gra fortepian.
Ja chyba schowam się gdzieś na dole, przy samym wejściu, bo to jest blisko miejsca, w którym siedzi ochroniarz. Tam Igor nie będzie mnie szukał, bo to jest zbyt przypołowe.
Co jest grane? Co to był za dźwięk? Ej, słyszałem, jakby zapalały się światła przed pokojem. A, oła! O kurna, ale żem prawie rozwalił coś. Okej, poprawimy to sobie szybciutko i chyba nie ma problemu. Dobra, i co? Jak nowka sztuka. Ale co to był za dźwięk? Czy ktoś chodzi przed tą salą? Ej, zapaliło się światło w głównym holu. Ciekawe, czy to ten ochroniarz. Dobra, uwaga. Ty, co jest grane? Ej, co to? Czy to nasze nauczycielki? Co? Czekaj, co one robią w nocy w szkole? To jest mega creepy i dziwna sytuacja. Nauczycielki o po dwudziestej czwartej? Dobra, muszę spotkać chłopaków i im to wszystko powiedzieć.
Cały czas słyszę jakieś dźwięki w tej szkole. Ej, dobra, ktoś idzie, ktoś idzie. Co jest? To były dwie nauczycielki? Jak to? Dobra, spadam stąd, nie?
Eee, patrzcie na to. Czemu tutaj jest światło? Ja zaczynam mieć wrażenie, że ktoś oprócz nas i tego ochroniarza jeszcze jest w tej szkole. Dobra, chodźmy do samego wejścia.
dziewięćdziesiąt dziewięć i sto. Szukam! Wychodzimy i szukamy chłopaków. Zobaczymy, gdzie się schowali. I teraz tak, pierwsze co? Drzwi zamknięte oczywiście. Utrudniają mi na sam początek. Zobaczymy, gdzie oni się tutaj mogli schować. Hmm.
Ej, dobra, widzowie, nie wiem, o co chodziło z tymi nauczycielkami, nie? Nie wiem, czemu nauczycielki są w szkole. Gdzie się schować? O, łazienka! Nikt z was, ani ja, nie sądziłem, że będę w łazience w szkole w nocy. Zamknę się, żeby Igor mnie tu nie znalazł. Na pewno tu mnie nie znajdzie, tym bardziej, że mogę zamknąć drzwi. Dobra, jak to wygląda? Yo, yo! Ja przy okazji skorzystam z łazienki, póki Igor nas szuka.
Ja coś słyszałem. Co to jest? O kurde, to były nauczycielki. Ale fart, że były zajęte rozmową. Jakby mnie zauważyły, to już w tym momencie nie byłoby mnie w tej szkole. Przegrałbym chowanego.
W salach? Mi się wydaje, że sale to by były... Ta jest w ogóle zamknięta. Sale byłyby zbyt oczywiste, żeby się tutaj schowali. Tutaj... Eh, nie, nikogo nie ma. Hmm, kibel? Kurde, nie wiem, w kiblu mi się wydaje, żeby nikt by się nie schował. Jakiś debil tylko mógłby tam wejść. Najgorsze jest to, że kurde, tyle tu jest pomieszczeń, tyle różnych jakichś sal, sal, nie sal, pianina w ogóle. O co tu chodzi? Pokażę wam coś, widzowie, fajnego. Dobra, widzowie, a więc zobaczcie to.
Nikogo tu nie ma, więc lecimy dalej.
Potrzeba pierwsza załatwiona. Teraz co miałem? A, schować się przed Igorem, dobra. Ciekawe jak u chłopaków, no nie? Ale wyobraź sobie, chodzicie po szkole i nagle jest ten fortepian. Mam nadzieję, że żaden z chłopaków nie wpadł w ten fortepian, bo przysięgam, nie wiem, kto to był. To mógł być tylko ten dozorca, no nie?
W ogóle kurde, muszę chyba uważać, bo ten ochroniarz gdzieś tu może być. Nie chcę go spotkać, bo jak go spotkam, no to nie będzie dobrze. Wywalą nas i teraz po psy. Znaczy policję. Kurde, ta szkoła jest tak olbrzymia, że naprawdę ja nie wiem, gdzie ja kogokolwiek tutaj znajdę. Oni się pewnie jeszcze pochowali w jakichś kurna bunkrach i nie wiem, czy ja tutaj kogokolwiek znajdę. Uuu, patrzcie, najnowszy model B M W. Nowe kółka, zawieszenie. No ale niestety to nie jest żaden z chłopaków, więc idziemy dalej.
Widzowie, ogólnie zmieniłem trochę koncepcję. Bardzo długo się chowałem i Igor mnie nie znalazł, więc poszedłem szukać ja chłopaków.
Coś... O, o kurde, stary!
Zipek?
Co jest grane? Co ty tu robisz? Nie chowasz się? Igor cię znalazł, czy co?
Eee, no właśnie, nie, już tak długo się chowałem.
Ochroniarz cię znalazł.
Nie, nikt mnie nie znalazł, po prostu już nie chciałem się chować, stary.
Ej, co, stary, co to jest? Co to jest? Ochroniarz? Nie, to Igor był. Stary, co to było? Czy ty to widziałeś? Czy to były klauny?
Chyba tak. To były dwa klauny. A wiesz, co jest jeszcze gorsze? Obstawiam, że klauny przyjechały tutaj za nami, bo nas znają klauny. A ja wcześniej widziałem dwie nauczycielki. Stary, one już na pewno są porwane.
Co?
O co tu w ogóle chodzi? W ogóle... Ej! Światło tu się pali. Myślę, że tutaj ktoś jest. Sala komputerowa. Patrzcie, ile komputerów.
Dobra, czyli musimy znaleźć i Igora, i Wiktora. Tak. Ej, one wracają, one wracają, dobra. Co jest? Stary, chodź, chodź. O, o, Wiktor, co ty robisz?
O kurna! Nie, chciałem jedzenia trochę.
Chodź, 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 chodź.
Ej, co jest grane, chłopaki?
Chodź.
Dawajcie tutaj. O nie, zamknięte.
Tu można wejść? Nie da. Ej, do kibla!
Ej, ogólnie słuchajcie, widziałem...
Ej, szły za nami? Szły za nami, prawda?
Ale nauczycielki?
Wiktor, szły czy nie?
No, dwie nauczycielki.
Nie! Stary, nie nauczycielki. Ale było blisko.
Klauny! Czy was pogięło?
Tak. Nas? Czemu nas?
Mówiłem, żeby nie grać w tą grę!
Jaką grę?
Stary, chowanego!
My tylko chcieliśmy odpowiedzi.
O kurna, chłopaki! Wpadliśmy big time teraz, nie?
Stary, mamy gorzej
Nikogo chyba tutaj nie ma? Tutaj? Zobaczmy. O! Kolejne drzwi.
niż myślałem. Nasze nauczycielki są porwane.
Tak.
I nasze nauczycielki, a my? Stary, wychodzimy stąd w tej chwili.
Nie no.
Igor! Gdzie jest Igor?
Gdzie jest Miłosz?
O kurna!
Idziemy po prostu dalej już. Nie ma co. Jeśli sala komputerowa okazała się być błędna.
Co teraz?
Chłopaki, no i co teraz, no?
Nie wiem. Ej, co jest?
No nie, one jeszcze tu wchodzą!
Tak, cicho, chłopaki, cicho!
Trzymajcie to, trzymajcie.
Mamy przewalone!
Ale są silni.
To mogą być klauny, to mogą być nauczycielki, to mogą być nawet ochroniarz, nie?
Ja już nie mam siły.
O, dobra, e, stary, chowajcie się gdzieś.
Dobra, chowaj się.
Tak, chodź.
Znalazłem was!
Co?
Jak nas znalazłeś?
Ciebie, ciebie i ciebie wygrałem. Nice.
Igor, zamknij drzwi!
Zamykaj drzwi!
Zamykaj drzwi!
Co?
Zamknij drzwi!
Zamykaj drzwi! Igor, czemu? Ogólnie mamy przesrane. Były nauczycielki, widzieliśmy klauny i nie ma Miłosza.
Nie, nie wiem, czy słyszeliście, ale one chyba są tam. Chodźcie, chodźcie, chodźcie! Ten!
Ej, co to za drzwi? One zawsze były zamknięte!
Chodźcie!
Co tu jest?
Ernest!
E, what?
Nie! To jest pokój nauczycieli.
Nie znam tego miejsca. Ej, a tu? Patrzcie, złoty globus.
Ej, chłopaki, patrzcie! O, ała, ale to jest twardo!
Stary!
Sorry, sorry.
Ej, co to jest?
Ej, chłopaki!
Co?
Tu będzie, tu ktoś idzie!
Jak to? To idzie.
To na pewno ktoś tu jest.
Kto?
Ej, ochrona! To klauny! To klauny!
Już
Uciekajcie, tak, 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 tak. O, dawaj szybko, szybko!
Nie ma czasu, chowaj się, chowaj się za filarem!
O, one idą na salę gimnastyczną.
Na salę gimnastyczną.
O, o kurde, poszły na salę.
Idźmy po ochroniarza.
Nie, nie, stary, nie idziemy po ochroniarza. Musimy iść na salę.
Na salę?
Tak, musimy zobaczyć, o co tu chodzi.
Dobra.
Jak myślicie, co oni robią?
No ja nie wiem, mordo, to jest jakaś sekta klaunów w tej szkole.
Zobaczymy, stary. Patrz tam, zobacz,
zobacz to.
Co jest grane?
To jest jakiś rytuał, no mówię ci, stary. Nie jest dobrze.
Ej, dobra, czyli co robimy? Zgłaszamy to
No tak, idźmy do ochroniarza.
Ej.
Tak się składa, że już jestem.
Ochroniarz! O nie, o nie, o nie!
Ja stąd spadam, ja stąd spadam! Nie!
Nie, nie, nie do klaunów!
O nie, chłopaki.
O, ty też tam wchodzisz.
O kurna!
O, o nie! Ej, one tu są! Straszne klauny! klauny! Tak, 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 chcieliśmy zgłosić, że... Bo to są klauny, które porwały nauczycielki!
Tak, właśnie.
Jakie klauny?
Co jest?
To my.
To, to są... Jakim cudem? To,
Jak to?
Nawet ja
one są
Wy jesteście w sekcie klaunów? W jakim przedstawieniu?
To jest wszystko przedstawienie.
No właśnie, to jest tylko sztuka.
Czyli oni się cały czas przygotowywali do sztuki, my myśleliśmy, że to są straszne klauny.
Sztuka to...
Nie.
Ja nic nie rozumiem.
A tak właściwie to co wy robicie w szkole nocą?
O, o.
Spadamy!
Nieważne!
Elo, elo!